Czy generalnie e, mało jest osób, które nie mają jakichś zmian na skórze. To, co należy obserwować na swojej skórze, to przede wszystkim, jeżeli pojawia się nowa zmiana, albo jeżeli stara zmiana ulega przeobrażeniu, czyli powiększa się, zaczyna się uwypuklać, swędzić. Wtedy należy zgłosić się do lekarza, do dermatologa lub do chirurga onkologa, który w bardzo prosty sposób za pomocą oka uzbrojonego z reguły w dermatoskop, czyli w takie, takie, taką lupkę ze światełkiem, zbada skórę i jest w stanie ocenić, czy te zmiany są podejrzane, czy wymagają dalszej diagnostyki bądź ich usunięcia, bądź nie. Większość na, naszych pacjentów nie wymaga po tym badaniu wycinania żadnych zmian skóry. Jeżeli z kolei któraś z tych zmian nasuwa podejrzenie, że może być to nowotwór skóry, to jest on usuwany w znieczuleniu miejscowym. To jest bardzo prosty zabieg. I co więcej, taki zabieg, jeżeli to jest nowotwór, potrafi od razu wyleczyć chorego w bardzo dużym procencie przypadków. W związku z tym nie badamy wszystkich zmian skóry, zwracamy uwagę na swoją skórę. To jest bardzo ważne, bo wczesne wykrycie nowotworów skóry potrafi wyleczyć go właściwie w stu procentach.